Salę rozświetliły złote światła, dźwięk fortepianu wypełnił pomieszczenie, a wszystkie oczy zwróciły się w stronę pary stojącej na środku parkietu. Sofia Kowalska, w szafirowej sukni, uśmiechała się delikatnie, tańcząc ze swoim mężem, Tomaszem Kowalskim, świętującym dwudziestą rocznicę ślubu. Goście wznieśli toast za miłość, nie spodziewając się, że za chwilę wybuchnie burza. Gdy Sofia odeszła, żeby napić się wody, kobieta o brązowych oczach i ciemnych włosach, której nigdy wcześniej nie widziała, szepnęła jej do ucha: Twój mąż dodał coś do twojej wody. Sofia roześmiała się, myśląc, że to kiepski żart. Ciekawa, ale wciąż sceptyczna, Sofia nic nie powiedziała Tomaszowi. Kiedy odwrócił się, żeby przywitać się z przyjacielem, ona dyskretnie zamieniła z nim szklankę. Kilka minut później, na oczach wszystkich gości, Tomasz zachwiał się, gwałtownie zakaszlał i upadł na podłogę, przewracając tacę ze szklankami. W pokoju zapadła cisza. Sofia klęknęła obok niego w szoku, gdy kelner wezwał karetkę. Panika na wszystkich twarzach wyglądała jak wyjęta z filmu. Jednak ból Sofii był prawdziwy, a w jej umyśle zaczęły drzeć wątpliwości. W poczekalni szpitala w Chicago oddech Sofii został przerwany przez ciche łzy. Nie mogłem zrozumieć, co się stało. Lekarze poinformowali, że stan Tomasza jest stabilny, ale pozostaje on pod ścisłą obserwacją. Dziwne było to, że wstępne badanie toksykologiczne wykazało obecność substancji uspokajającej i to dokładnie w jego szklance. Sofia poczuła dreszcz na plecach. Kobieta na korytarzu. Kim ona była? Skąd wiedziałeś? A dlaczego ją ostrzegłeś? Wątpliwości stały się udręką. Trzy dni później, będąc już w domu, Sofia przeglądała papiery, wiadomości i konta bankowe. Ona i Tomasz mieszkali w Seattle, gdzie zbudowali pozornie idealne życie. Córka na studiach, dom z nienagannym ogrodem, częste podróże. Ale w tamtym momencie wszystko to wydawało się kłamstwem. Gdy znalazł zaszyfrowaną wiadomość e-mail na równoległym koncie należącym do Tomasza, serce niemal mu stanęło. Nadawczynią wiadomości była Helena Jurek, a w treści wiadomości napisano o planie dokończenia wszystkiego przy kolacji. Sofia poczuła, że zaciska jej się gardło. Czy Tomasz naprawdę miał zamiar ją zabić? A dlaczego? Pieniądze? Jakaś zdrada? Przypomniała sobie, że trzy lata temu zniknął na dwa dni, twierdząc, że jest na nieduchowym rekolekcjach w Sedonie w Arizonie. W tamtym momencie ona w to wierzyła. Teraz wydawało się to po prostu kolejnym elementem makabrycznej układanki. Najokrutniejsze było uczucie, że już nie zna mężczyzny, z którym spała każdej nocy przez dwadzieścia lat. Następnego dnia Sofia, zdeterminowana, znalazła numer telefonu powiązany z imieniem Heleny i zadzwoniła. Głos po drugiej stronie był cichy, ale stanowczy.
Nie powinnaś była zamieniać okularów, Sofio. Kobieta rozłączyła się, zanim Sofia zdążyła zareagować. Rozpacz zmieszana ze strachem. Kim była ta kobieta? A co Tomasz próbował ukryć? To było większe, niż sobie wyobrażała. Może Tomasz nie był po prostu niewiernym mężem. Być może brał udział w czymś niebezpiecznym, albo przed kimś uciekał. Sofia zatrudniła prywatnego detektywa w Nowym Jorku, Marka Wójcika, który wcześniej zajmował się sprawami szpiegostwa korporacyjnego. Analizując dane z telefonu komórkowego Tomasza, Marek znalazł ślady połączeń z numerami w Las Vegas, konta fikcyjnych, a nawet bilet do Meksyku zakupiony na nazwisko innego mężczyzny, ale ze zdjęciem Tomasza. Twój mąż ma wiele tożsamości, Sofio, powiedział z zaniepokojonym wyrazem twarzy. I wszyscy coś ukrywają. W trakcie śledztwa ustalono, że Tomasz przez pięć lat, między tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym a dwa tysiące trzecim rokiem, żył pod nazwiskiem Andrzej Sokołowski i był pracownikiem firmy importowej w Miami, firmy, która była badana pod kątem handlu kontrolowanymi narkotykami. Przesłuchiwało go F B I, ale zwolniono go z powodu braku dowodów. Nic z tego nie dotarło do Sofii, która w tym czasie była w ciąży i zajmowała się domem swoich marzeń, który, jak mówił Tomasz, budował z wysiłkiem i uczciwością. W skrzynce odbiorczej Sofii pojawił się nowy e-mail od Heleny. Nigdy nie był stworzony do miłości. On przetrwał. A ty byłaś jego błędem. Strach opanował jego ciało. Czy to było ostrzeżenie? Groźba? A może zakamuflowane wołanie o pomoc? Sofia miała wrażenie, że wchodzi do labiryntu, w którym każde drzwi ukazywały coś gorszego od poprzednich. A z każdym krokiem obraz męża, którego znała, zanikał. Jednak to, co odkryje w centrum tego labiryntu, przewyższy wszystko. Następnego ranka Sofia obudziła się z bijącym sercem, jakby jej umysł już wiedział, że ten dzień przyniesie coś ostatecznego. Gdy spojrzała przez okno swojego domu w Seattle, miała wrażenie, że miejsce, w którym wychowała córkę i gdzie tak wiele razy śmiała się z Tomaszem, teraz ją dusi. Marek, śledczy, zadzwonił wcześnie rano. Otrzymałem coś, co zmieni wszystko. Umówili się na spotkanie w niepozornej kawiarni na obrzeżach Portland w stanie Oregon. Sofia prowadziła samochód przez cztery godziny, trzymając trzęsące się ręce na kierownicy. Po przybyciu Marek położył przed nią kopertę. W środku znajdowały się zdjęcia, niektóre stare, niektóre nowsze, przedstawiające Tomasza stojącego obok kobiety identycznej jak Helena Jurek w różnych stanach, New Jersey, Teksas, Kalifornia. Na niektórych wyglądali jak kochankowie. W innych przypadkach wspólnicy. Najbardziej szokujące było jednak zdjęcie z dwa tysiące pierwszego roku, na którym oboje trzymają dziecko na rękach przed prostym domem w El Paso.
To dziecko wygląda zupełnie jak nasza córka, gdy była mała, wyszeptała Sofia, a w jej oczach pojawiły się łzy. Marek spojrzał na nią poważnie. Przejrzałam akta. Jest akt urodzenia w Teksasie z nazwiskiem Tomasza, ale on przedstawił się jako Andrzej. A matką dziecka była Helena. Ale imię dziecka to Nadia Sokołowska. Sofia poczuła, jakby grunt zniknął jej spod stóp. Przez lata Tomasz twierdził, że Sofia była jedyną kobietą, którą kiedykolwiek kochał. Ale teraz nie wiedziała nawet, czy jej córka jest naprawdę tylko jej. Albo jakby Tomasz przez cały ten czas żył równolegle drugim życiem. Wróciwszy do Seattle, Sofia czekała, aż Tomasz zaśnie w swoim pokoju szpitalnym i w milczeniu zbierała pasma jego włosów, aby wykonać test D N A. Dwa dni później odebrał również pędzel od swojej córki Liliani, która studiowała medycynę w Bostonie. W ciszy poranka, czekając na wyniki z prywatnego laboratorium w San Diego, Sofia płakała na podłodze w salonie, tuląc ramkę ze zdjęciem ślubnym. Wszystko, co uważałem za prawdziwe, teraz wydawało się wyreżyserowane. Podczas oczekiwania odebrał połączenie z nieznanego numeru. To była Helena. Ale tym razem jej głos się trząsł. Dowiedział się, że cię ostrzegałam, teraz wszyscy jesteśmy w niebezpieczeństwie. On nie jest tym, za kogo go uważasz, Sofio. Zanim Sofia zdążyła cokolwiek powiedzieć, usłyszała stłumiony krzyk i odgłos tłuczonego szkła po drugiej stronie linii. Połączenie zostało zerwane. Sofia pobiegła do Marka, który ustalił miejsce, z którego nastąpiło połączenie, Bakersfield w Kalifornii. Tego samego dnia polecieli samolotem. Gdy dotarli na miejsce, zastali dom, w którym Helena mieszkała od miesięcy, całkowicie zniszczony. Wyważone drzwi, przewrócone meble i zaschnięta krew na podłodze. Nie było ciała. Miejscowa policja nie wydawała się być zainteresowana, traktując sprawę jak kolejny domowy konflikt. Ale Marek znalazł coś w gruzach, list adresowany do Sofii. Jeśli to czytasz, mogę nie żyć. Ale nie bój się Tomasza. Bój się tego, kto go ściga. Uciekał przez dwadzieścia lat. A teraz przeszłość przyszła, żeby go dopaść. Serce Sofii biło tak mocno, że aż bolało. W milczeniu wracała do Seattle, a słowa listu rozbrzmiewały w jej głowie. Przed kim uciekał Tomasz? Kim był, zanim stał się mężczyzną, w którym się zakochała? I dlaczego teraz, po tak długim czasie, to wszystko eksplodowało? Gdy wrócił do domu, zastał Lilianę płaczącą na kanapie. Wyniki testów D N A zostały wysłane e-mailem. Sofia drżąc otworzyła dokument. Słowa te pozbawiły ją tchu, zgodność genetyczna z Tomaszem zero procent. Tomasz nie jest biologicznym ojcem Liliani.
Niemy krzyk rozdarł pierś Sofii. Czyli to wszystko było kłamstwem? Nawet ojcostwo córki? Ale, jeśli Tomasz nie był ojcem, to kto? I dlaczego cały czas kłamałeś? Wtedy Marek skontaktował się z nami ponownie, miał dostęp do zapieczętowanych akt F B I. Akta Tomasza ujawniły kolejną tożsamość, używaną w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt piątym do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siódmego w Buffalo w stanie Nowy Jork, Emil Lewandowski, mąż kobiety, która zmarła w tajemniczych okolicznościach po trzech latach małżeństwa. Przyczyna? Zatrucie. Tej nocy Sofia siedziała sama na ganku swojego domu i napisała list do siebie. Żyłaś iluzją. Ale teraz masz coś, czego oni nie mają, prawdę. A prawda jest twoją bronią. Wiedziała, że następny krok będzie najbardziej niebezpieczny. Musiała skonfrontować się z Tomaszem. Ale nie łzami, z siłą. Bronią, którą on sam jej dał, wątpliwościami, pamięcią i wściekłością kobiety zdradzonej najokrutniejszym kłamstwem. Sofia pewnym krokiem weszła do sali szpitalnej. Zapach eteru, dźwięk monitora pracy serca i spokojny wyraz twarzy Tomasza stanowiły ostry kontrast z burzą szalejącą w jej wnętrzu. Otworzył oczy, gdy ją usłyszał, i zmusił się do uśmiechu. Wyglądasz inaczej, cholera, dziewczyno. Ona nie odpowiedziała. Zamiast tego wyjął z kieszeni kopertę z wynikami testu D N A i rzucił ją sobie w pierś. Wyjaśnij. Teraz. Tomasz zbladł. Przez chwilę jego oddech zdawał się być wstrzymany. Nie zrozumiałbyś, mruknął. To daj mi zrozumieć. Sofia krzyknęła, a jej głos odbił się echem po korytarzu. Tomasz przełknął ślinę, założył maskę tlenową i odwrócił wzrok. Liliana, to była jedyna prawda. Nie mogłem ci powiedzieć. Byliśmy obserwowani. Sofia podeszła i wbiła w niego wzrok. Przez kogo, Tomaszu? Kim ty do cholery jesteś? A potem powiedział imię, którego nigdy wcześniej nie słyszała, Greger Nowicki. Polował na mnie przez dziesięciolecia. A teraz jest tutaj. Sofia poczuła dreszcz przebiegający jej po kręgosłupie. Kim jest ten Greger? Tomasz wziął głęboki oddech. Były szpieg P R L. Pracowałem z nim. Fałszerstwa, tożsamości, pranie pieniędzy. Ale pewnego dnia ujawniłem jeden z jego planów amerykańskiemu wywiadowi. W zamian dostałem prawo do rozpoczęcia życia od nowa. Ale ceną była cisza. Musiałem zmienić nazwisko, zniknąć. I obiecać, że już nigdy nikogo nie pokocham. Dopóki nie poznałem ciebie.
Sofia poczuła, jak ziemia wiruje. Wszystko, co wiedział, było teraz zasłoną dymną. Tego ranka, gdy Tomasz spał pod wpływem środków uspokajających, Sofia przeszukała jego rzeczy i znalazła mały pendrive ukryty w pudełku z witaminami. Po powrocie do domu podłączył go do laptopa. W środku znajdowały się zaszyfrowane foldery, zapisy milionowych transakcji zagranicznych, zdjęcia z amerykańskimi władzami i lista nazwisk. Dom Grigora Nowickiego zakreślono na czerwono, a pod adresem podano datę sprzed tygodnia, Chicago, Illinois. Wiedziała, co musi zrobić. Z pomocą Marka wyruszyli w podróż do Chicago. Ale zanim wyjechali, Sofia odebrała telefon od Liliani, która była cała we łzach. Mamo, dziwny mężczyzna przyszedł tutaj na uniwersytet. Znał moje imię, wiedział, gdzie mieszkam. Powiedział, że tatuś chce mnie przed czymś chronić. I że powinnam natychmiast opuścić Boston. Krew w żyłach Sofii zrobiła się zimna. Weź swoje rzeczy. Spotkaj się z Markiem na lotnisku w Chicago. Teraz. Gdy się rozłączyła, ogarnęło ją złe przeczucie. Polowanie nie dotyczyło już tylko Tomasza. Chodziło o wszystkich wokół niego. W Chicago adres doprowadził ich do starego, najwyraźniej opuszczonego domu w dzielnicy Bridgeport. Ale były też ślady niedawnej obecności, niedopałki papierosów, torby z zakupami, kamera bezpieczeństwa dyskretnie skierowana na ulicę. Marek użył urządzenia do zagłuszania sygnału i wyważył tylne drzwi. W środku powietrze było gęste i ciężkie. Na korytarzach wiszą zdjęcia żołnierzy i rejestry karne. A w centrum pokoju ściana ze zdjęciami Sofii, Liliani i Tomasza. Sofia zatoczyła się do tyłu. Byli pod obserwacją od lat. Były tam daty, plany podróży, notatki o szkole Liliani, biurze Sofii, urodzinach, a nawet ulubione potrawy każdej osoby. To coś więcej niż zemsta, mruknął Marek. To egzekucja w zwolnionym tempie. Nagle usłyszeli kroki na górze. Marek wciągnął Sofię w róg i wyciągnął pistolet. Drzwi skrzypnęły. Wysoki, starszy mężczyzna o szarych oczach i lodowatym wyrazie twarzy powoli zszedł po schodach. Szukasz mnie? Powiedział. To był Greger Nowicki. Greger spojrzał na nich z pogardą. Tomasz powinien był umrzeć w dwa tysiące trzecim roku. Ale wy, Amerykanie, jesteście sentymentalni. Daliście mu nowe życie. Miłość, rodzina. Słabości. Sofia zrobiła krok do przodu, jej głos był stanowczy. Dlaczego? Co on zrobił, co było tak poważnego? Greger uśmiechnął się pustym uśmiechem. Ukradł mi coś. A teraz zabiorę mu wszystko. A ty zacząłeś płacić cenę, kiedy napiłeś się z tego kubka. Sofia wzdrygnęła się.
Więc, to ty zatrułeś wodę? Pokręcił głową. Ostrzegłem niewłaściwą kobietę. Tomasz miał umrzeć tej nocy. Świat Sofii wywrócił się do góry nogami. Nieznajomy w restauracji nie ostrzegał jej przed nią, ale przed Tomaszem. To był plan, żeby go wyeliminować, i zamieniła okulary. Greger zrobił krok naprzód i stanął twarzą w twarz z nią. Uratowałeś skazańca. Teraz wszyscy zapłacicie. Ale zanim zdążył się ruszyć, Marek strzelił. Greger upadł, ale zdążył jeszcze nacisnąć guzik w kieszeni, a dom zaczął buchać dymem. Sofia zbiegła po schodach z Markiem, kaszląc, a w oddali rozbrzmiewał dźwięk syren. Na zewnątrz, klęcząc na chodniku, Sofia obserwowała, jak ogień trawi kryjówkę Grigora. Coś mu jednak mówiło, że to jeszcze nie koniec. Ponieważ w kieszeni Grigora Marek znalazł coś, zanim uciekli, klucz z inicjałami L S nagrany. Tej nocy nie uratowałeś Tomasza, powiedział. Dopiero zacząłeś to, co było ukryte przez dwadzieścia lat. I po raz pierwszy Sofia. Zdałem sobie sprawę, że największe zagrożenie być może wciąż żyje. Wspomnienia Sofii wciąż płonęły żarem eksplozji, gdy wpatrywała się w mały kluczyk z inicjałami L S. Litery wygrawerowane z niemal artystyczną precyzją na pierwszy rzut oka nie miały sensu, ale jej intuicja podpowiadała jej, że ta wskazówka jest kluczowa. Spojrzała na Marka, który już szukał różnych możliwości na swoim tablecie. To może być sejf, pomieszczenie do przechowywania, pokój hotelowy, musimy wiedzieć, gdzie pasuje ten klucz. Sofia czuła, że czas ucieka im jak szalony, a Liliana jeszcze nie dotarła na lotnisko. W drodze na terminal przylotów w Chicago napięcie ogarnęło ich niczym gęsta mgła. Sofia próbowała dodzwonić się do Liliani, ale od razu włączała się poczta głosowa. To nie w jej stylu, że nie odpowiada, mruknął. Gdy dotarli do bramki, ogarnęła ich panika. Linia lotnicza potwierdziła, że Liliana weszła na pokład, ale zniknęła przed opuszczeniem hali odbioru bagażu. Natychmiast wezwano ochronę lotniska. Sofia, będąca teraz na skraju załamania, powtarzała, to moja wina, on ją zabrał przeze mnie. Kilka godzin później otrzymali połączenie z nieznanego numeru. Jeśli chcesz zobaczyć swoją córkę żywą, przynieś klucz do Detroit, do starego hotelu Lanston, pokój numer siedemset trzynaście, żadnej policji. Żadnych sztuczek. Głos był zimny, bez akcentu i rozłączyła się, zanim Sofia zdążyła cokolwiek powiedzieć. Podróż do Detroit przebiegała w ciszy, przerywanej jedynie stłumionym dźwiękiem deszczu uderzającego o przednią szybę. Sofia przeżywała na nowo każdy wybór, każde odkryte kłamstwo, każdą wymienioną szklankę. A teraz zamierzała decydować o życiu swojej córki, mając klucz do przeszłości, której nie znała. Hotel Lanston był zaniedbanym, ale wciąż imponującym budynkiem o cechach architektonicznych z lat trzydziestych dwudziestego wieku.
Podczas gdy Marek sprawdzał zewnętrzne kamery monitoringu za pomocą prowizorycznego sprzętu, Sofia wspięła się na siódme piętro, ściskając klucz w spoconej dłoni. Na korytarzu unosił się zapach pleśni i martwych wspomnień. Gdy włożył klucz do zamka pokoju numer siedemset trzynaście, jego serce niemal stanęło. Drzwi powoli się otworzyły, odsłaniając ciemny pokój, oświetlony jedynie słabym światłem dochodzącym z łazienki. Liliana była przywiązana do krzesła, usta miała zaklejone taśmą, ale żyła. Sofia pobiegła do niej, płacząc z ulgi, ale gdy próbowała ją puścić, z cienia dobiegł ją ostry głos, nie tak szybko. Wysoki mężczyzna w czarnym garniturze z siwymi włosami wycelował w niego pistolet. Klucz, pani Malinowska. Sofia zawahała się. Dlaczego ona jest taka ważna? Uśmiechnął się. Ponieważ otwiera sejf, który nie należy do ciebie, ale zawiera sekrety trzech rządów. Tomasz był tylko listonoszem. A teraz odziedziczyłeś paczkę. Zanim zdążyła odpowiedzieć, Marek wyszedł z drzwi ewakuacyjnych i oddał strzał w kierunku mężczyzny, trafiając go w ramię. Liliana krzyczała pod taśmą, gdy Sofia ją puściła. Mężczyzna próbował uciec, ale Marek był szybszy. Mów. Co jest w tym sejfie? Prasowany. Mężczyzna krwawił i się śmiał. Nikt nie miał wiedzieć. Ale teraz, gdy otworzyli puszkę Pandory, nie ma sposobu, by to powstrzymać. Ostatnim tchnieniem, zanim stracił przytomność, wymamrotał Lanston Storage. Brooklyn. Jednostka czterysta dwadzieścia siedem. Teraz, gdy Liliana jest już bezpieczna, Sofia poczuła, że granica między miłością a niebezpieczeństwem się zaciera. Odkryła, że klucz nie otwiera tylko sejfu, ale też ujawnia blizny z przeszłości, ukryte w fundamentach Ameryki. W drodze powrotnej Liliana, z opuchniętymi oczami, w końcu zapytała: mamo, kto jest prawdziwym tatą? Sofia zwlekała kilka sekund z odpowiedzią. Był wieloma rzeczami, ale przede wszystkim próbował nas chronić. A teraz dokończymy to, co zaczął. Następnego dnia, będąc już w Nowym Jorku, Sofia spojrzała przez okno samochodu, gdy przejeżdżali przez most Brooklyński. Słońce wzeszło między wieżowcami, barwiąc niebo na melancholijny złoty kolor. Czekał na nich blok czterysta dwadzieścia siedem w Lanston Storage. Marek przygotował sprzęt, a Liliana, mimo że była wstrząśnięta, wykazała się nieoczekiwaną siłą. Sofia wiedziała, że nie może wrócić. Przekroczyła próg prawdy, a to, co znajdowało się w tym sejfie, miało na zawsze zmienić wszystko, co wiedziała o swoim życiu, o Tomaszu i o sobie samej. Gdy weszli do magazynu, Sofię ogarnęło dziwne uczucie. Jakby wszystko wokół pogrążyło się w absolutnej ciszy, jakby świat wstrzymał oddech. Zamek łatwo ustąpił.
Metalowe drzwi powoli się uniosły, odsłaniając coś o wiele większego, niż sobie wyobrażali. W środku mieszkania czterysta dwadzieścia siedem znajdowała się czarna walizka, opieczętowana pieczęcią dyplomatyczną i ciało zakonserwowane w lodzie. Sofia cofnęła się o krok, zaskoczona. Nie chodzi tu tylko o dokumenty, chodzi o rozliczenie między narodami. Zimno bijące z jednostki czterysta dwadzieścia siedem nie pochodziło tylko z lodu. To był taki chłód, który mroził duszę. Sofia wpatrywała się w czarną walizkę i zakonserwowane ciało, czując, że w końcu dotarła do serca labiryntu, ale nie wiedziała, czy chce tam być. Marek podszedł ostrożnie i w rękawiczkach otworzył wieko walizki. Wewnątrz znajdowały się zapieczętowane teczki, dokumenty z amerykańskimi, rosyjskimi i polskimi nagłówkami rządowymi, mapy i umowy z zaszyfrowanymi nazwiskami. Tomaszu, co zrobiłeś? Sofia szepnęła, a łzy spływały jej po twarzy. Liliana nie mogła oderwać wzroku od ciała. Przedstawiało mężczyznę o azjatyckich rysach twarzy, owiniętego w zapieczętowaną folię z wojskowymi napisami. Marek obejrzał etykietę i zbladł. Ten człowiek zniknął w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Był chińskim agentem wywiadu, poszukiwanym za potrójne szpiegostwo. Gdyby Tomasz go ukrywał, mogłoby to wywołać międzynarodowy skandal. Sofia poczuła, jak świat wokół niej wiruje. Myślała, że jej mąż był gawędziarzem, który opowiadał historię i znał szyfry, lecz w rzeczywistości był powiernikiem tajemnicy, która mogła wywołać wojnę. Zanim zdążyli odejść, na suficie magazynu zapaliły się czerwone światła. Uruchomiono ciche alarmy. Mamy trzy minuty, zanim przyjdą, powiedział Marek, ciągnąc za sobą Sofię i Lilianę. Zabrali tylko najpotrzebniejsze dokumenty i pobiegli do samochodu. Pozostawili ciało i walizkę zamknięte w jednostce, z kluczem i anonimową notatką do F B I. Prawda jest tutaj. Chroń niewinność. Ucieczka przypominała film, trzy czarne S U V Y ścigały ich ulicami Brooklynu, ale Marek, były policjant, prowadził tak, jakby to był ostatni dzień jego życia. Kilka godzin później dokumenty, ukryte już w bezpiecznym mieszkaniu starego przyjaciela Marka w Bostonie, zaczęły ujawniać prawdę: Tomasz nie był zwykłym szpiegiem. Kilka lat wcześniej porzucił misję, gdy odkrył, że jest pionkiem w planie tuszowania zamachów politycznych. Gromadził dowody, które mogłyby oczyścić z zarzutów dziesiątki niewinnych osób i rozbić międzynarodową sieć manipulacji informacjami. Zginął po to, żeby chronić nas i świat, powiedziała Sofia z dumą w oczach. Następne miesiące były niczym jazda kolejką górską. Sofia przekazała część dokumentów prasie śledczej, chroniąc w ten sposób swoją tożsamość. Rewelacje te wywołały polityczne trzęsienie ziemi w Waszyngtonie, Moskwie i Pekinie. Urzędnicy podali się do dymisji, ukryte prawdy wyszły na jaw, a nazwisko Tomasza Malinowskiego zaczęło krążyć jako niewidzialny anioł sprawiedliwości.
Liliana wróciła do szkoły, postanawiając zostać dziennikarką śledczą. Marek, będący teraz dla Sofii kimś więcej niż przyjacielem, stał się dla niej cichym, obecnym wsparciem, o którym Sofia nie wiedziała, że go potrzebuje. Przeszłość ją bolała, ale przyszłość zaczynała się przed nią otwierać. Rok później Sofia spacerowała po plaży w Miami, trzymając za rękę Lilianę, teraz uśmiechniętą, i Marka, który w końcu pozwolił sobie na życie. Morze zabrało i przyniosło wspomnienia, ale po raz pierwszy nie sprawiły bólu. W torbie trzymała w spokoju jedyne zdjęcie Tomasza z córką na kolanach. Spojrzał w pomarańczowe niebo i się uśmiechnął. Nie zawiodłaś, kochanie. Przeżyliśmy. I teraz żyjemy. Słońce muskało jej skórę niczym obietnica, że nawet po terrorze jest miejsce na nadzieję, na nowy początek i na miłość. Życie nie wróciło do normy. Ale zbudowano coś nowego, silniejszego. Sofia założyła fundację imienia Tomasza, aby pomagać rodzinom dotkniętym tajnymi operacjami i niesprawiedliwością polityczną. Stał się symbolem odwagi i przemiany. Ubiegały się o nią uniwersytety, dziennikarze i ciche ofiary systemu. I za każdym razem, gdy przemawiał, mówił stanowczo: prawda boli, ale leczy. A odwaga ratuje. Na podstawie jego historii nakręcono film, napisano książkę i co najważniejsze, stała się ona wyzwoleniem. Na koniec klucz, który, jak myślała, otwierał zwykły sejf, odkrył jej prawdziwe przeznaczenie.